Witam Was, nazywam się Igor Rumiński. Wspólnie z Ewą dzisiaj spróbujemy przekazać Wam kilka informacji na temat Nordic Walkingu. No, na początku chcielibyśmy, jak przed każdą aktywnością fizyczną, zaprosić Was do tego, żebyśmy zrobili sobie wspólnie rozgrzewkę, a później omówimy to, czym jest Nordic Walking i jak to się powinno robić. No, Ewa teraz zacznie rozgrzewkę, zaczynając od góry. Najpierw skłony głową. Prosimy nie wykonywać ruchu rotacyjnego, dlatego że jest on niewłaściwy. Robimy skłony głowy przód, tył oraz w boki. Kolejną partią ciała są stawy barkowe. Zaczynamy nimi obracać najpierw do tyłu około 10 razy i później do przodu. Teraz 10 obrotów ramion, poczynając od jak najmniejszych kręgów do jak największych w przód i te same obroty, ale w odwrotnej kolejności od jak największych do najmniejszych w tył. A teraz biodra. I ruchy biodrami, kolisty w jedną stronę i w drugą. Następnie bierzemy kije, zakładamy je sobie za łokcie i ruchy skrętne. Teraz opieramy się na kijach przed sobą i rozgrzewamy kolana. A teraz stawy kostkowe. Też nie rozgrzewamy kostki w ten sposób, że kręcimy nią, nie wprawiamy ją w ruch rotacyjny, ale najpierw opieramy się na pięcie, później na palcach i bocznie do krawędzi przerzucamy ciężar na stopie. I ćwiczenia rozciągające.
Na końcu jeszcze rozgrzewamy sobie nadgarstki. Pierwsze ćwiczenie będzie polegało na tym, aby złapać kije w środku i starać się maszerować i wyczuć to, kiedy nam się rusza lewa ręka, prawa noga, prawa ręka, lewa noga. I teraz, żeby oswoić się ze sprzętem, zapięte kije wodzimy za sobą po ziemi, starając się również rękami poruszać naprzemiennie z nogami. Kolejne ćwiczenie będzie polegało na dalszej synchronizacji naszego chodzenia. Jedna ręka trzyma kijek i stara się go wbijać pod kątem ostrym, a druga wciąż pozostaje luźna i drugi kijek zwisa. Teraz spróbujemy chwycić kije jedną i drugą ręką i nie wypuszczając ich z dłoni maszerujemy, pamiętając o tym, aby z kija wybijać się w momencie, kiedy wbijamy ten kijek w ziemię, wbijamy go pod kątem ostrym. Ostatnie ćwiczenie będzie polegało na podobnym marszu jak przed chwilą, ale w tym momencie już będzie to typowy marsz Nordic Walking. Proszę zwrócić uwagę na to, że Ewa będzie puszczała kijek po wybiciu się z niego i on następnie będzie wbijany, także będzie miał dłuższą fazę lotu, ręka rozluźnia się i znów zaciska na kijku w momencie, kiedy on wbija się w ziemię.